Pociąg Regio do stacji Bydgoszcz Główna przez stację Wyrzykosiek na ponad Notecią odjedzie z toru drugiego przy peronie drugim. Pociąg Regio do stacji Bydgoszcz Główna przez stację Wyrzysk-Osiek na ponad Notecią odjedzie z toru drugiego przy peronie drugim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Życzymy Państwu przyjemnej podróży. Pociąg Intercity Malczewski ze stacji Kołobrzeg do stacji Kraków Główny przez stację Poznań Główny, Leszno, Wrocław Główny, Opole Główne, Gliwice, Katowice wjedzie na tor 8 przy peronie trzecim. Pociąg Intercity Malczewski ze stacji Kołobrzeg do stacji Kraków Główny przez stację Poznań Główny, Leszno, Wrocław Główny, Opole Główne, Gliwice, Katowice wjedzie na tor 8 przy peronie trzecim. Pociąg jest objęty rezerwacją miejsc wagon 18, 17, 16. Znajduje się na początku składu pociągu wagon 15, 14, 13. Znajduje się w środku składu pociągu wagony 12, 11, 10. Znajdują się na końcu składu pociągu. Kluczyki konduktorskie przyjmuje i wydaje kierownik pociągu w wagonie numer 13. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Pociąg Regio do stacji Stargard przez stację Wałcz Kalisz Pomorski odjedzie z toru 18 przy peronie czwartym. Pociąg Regio do stacji Stargard przez stację Wałcz Kalisz Pomorski odjedzie z toru 18 przy peronie czwartym. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Życzymy Państwu przyjemnej podróży.